W Boliwii też są święta. Przyłącz się do akcji i wesprzyj pracę misyjną księdza Tomasza Fajta. W Nagoszynie trwają przygotowania do kiermaszu wielkanocnego. Unikatowe ozdoby będzie można zakupić w Niedzielę Palmową przy kościele pod wezwaniem Świętego Antoniego. Dochód ze sprzedaży wesprze działalność charytatywną w Ameryce Południowej.
Buenos días a todos. Tak się tutaj witamy o poranku. Pozdrawiam Was serdecznie z Boliwii, z Concepción, z parafii Maria Auxiliadora, z tego miejsca, gdzie pracuję na co dzień. Doszły mnie słuchy, że już po raz kolejny dobrzy ludzie z Nagoszyna, z Bobrowej, a więc z tych miejsc, w których pracowałem przez ostatni rok przed wyjazdem na misję, organizują taką przedświąteczną akcję sprzedaży stroików wielkanocnych i wszystkie datki właśnie z tego przedsięwzięcia przekazują na funkcjonowanie mojej misji, tego miejsca, które, które widzicie. Gorąco chcę podziękować wszystkim, którzy włączają się w tą, w tą akcję. Dziękuję za pomysł, za inicjatywę, za pamięć, za to wsparcie, którego też doświadczam tutaj na co dzień. Dziękuję całej wspólnocie parafialnej. Dziękuję wszystkim ludziom, którzy mają swoją cegiełkę w tym, w tym wszystkim. I chcę zachęcić Was do tego, żebyście włączali się w tego typu przedsięwzięcia.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Nagoszyna, Bobrowej, Bobrowej Woli i okolic naszej parafii na kiermasz ozdób świątecznych i rękodzieła ludowego związanego z tematyką wielkanocną. Kiermasz odbędzie się w domu parafialnym świętego Józefa w Nagoszynie w Niedzielę Palmową. Przez cały dzień będzie możliwość zakupu różnych ciekawych ozdób. Dochód uzyskany z tego kiermaszu chcemy przeznaczyć na pomoc misyjną księdza Tomasza Fajta w jego pracy w Boliwii, w parafii Concepción. Kiermasz, jak i mały konkurs na ozdoby świąteczne w naszej parafii odbywa się pod hasłem W Boliwii też są święta. Ksiądz Tomasz ostatnimi czasy w swojej działalności misyjnej podejmuje bardzo poważne prace budowlane. Chce powiększyć swój kościół parafialny właśnie w parafii Concepción, ale też i rozpoczyna wraz ze swoimi parafianami budowę nowej kaplicy w wiosce oddalonej od głównej bazy, od głównej, od centrum swojej działalności misyjnej około czterdziestu kilometrów. Także po ostatniej rozmowie właśnie zasugerował, że to są najbardziej takie palące jego potrzeby, bo Parafianie czekają na to, aby właśnie w takiej też spokojnej atmosferze, dobrej przeżywać każde nabożeństwo, a zwłaszcza święta. Tym bardziej, że jak mówił, jest bardzo gorąco i przydałoby się chociaż odrobinę zadaszenia, żeby słońce czy padający deszcz, który nagle przychodzi znikąd, nie przeszkadzał w modlitwie, w, w rozważaniu Bożego Słowa.
Ta pomoc, którą, którą otrzymujemy, to, to jest pomoc nie tyle dla nas, dla, dla misjonarzy, tylko dla tych miejsc, w których jesteśmy, dla tych ludzi, wśród których posługujemy. Dzięki temu możemy my też jakoś funkcjonować, żyć, ale też możemy robić dużo dobrych, fajnych rzeczy tutaj na miejscu. I to wszystko jest dzięki wam, bo, bo ja zawsze mówię, że my to jesteśmy takimi e, trochę bożymi żebrakami i, i dlatego e, cały czas gdzieś tam, e, gdzieś tam korzystamy z tej pomocy. Dziękuję z całego serca za, za każdy ofiarowany grosz, za każdą modlitwę, za, za wszelkie wsparcie, którym otaczacie mnie, moich kolegów misjonarzy i, i generalnie całe to dzieło misyjne Kościoła. Trzymajcie się, pamiętajcie, że, że wszyscy na, na swój sposób też jesteśmy misjonarzami Boga, jesteśmy Jego świadkami i możemy się włączać na różne sposoby właśnie w to dzielenie się wiarą, w to dzielenie się tym, co mamy. Szczęść Boże wszystkim, błogosławionych świąt wielkanocnych, oby te święta, które będziemy przeżywać, mimo tego wszystkiego, co dzieje się naokoło, wniosły w, nasze, w wasze życie, w nasze życie, w moje też, e, radość, nadzieję. Oby Bóg nam błogosławił, dawał nam siłę. Tego sobie i wam życzę. Pozdrawiam wszystkich z Panem Bogiem.
Jeżeli ktoś chciałby ofiarować ozdoby wielkanocne na kiermasz świąteczny, może dostarczyć pracę do Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie lub bezpośrednio do parafii w Nagoszynie. Wesprzyj akcję charytatywną pod hasłem W Boliwii też są święta.